Święty Jan Maria Vianney, znany jako proboszcz z Ars, jest patronem wszystkich kapłanów i osób pragnących pogłębić życie duchowe. Jego życie było wypełnione pokorą, modlitwą i poświęceniem dla dusz powierzonych jego opiece. Wielu wiernych zwraca się do niego w trudnych chwilach, szukając duchowej pomocy i wsparcia w codziennym życiu. Jego przykład pokazuje, że nawet w najprostszych czynach można znaleźć głęboką wartość duchową i wpływ na życie innych. Modlitwa do świętego Jana Marii Vianneya może być intencją za kapłanów, za osoby zmagające się z trudnościami, a także prośbą o wierność w drodze do świętości. Oto przykład takiej modlitwy. Święty Janie Mario Vianney, wierny sługo Boży, który całe swoje życie poświęciłeś Bogu i duszom powierzonym Twojej opiece, proszę Cię, wstawiaj się za mną w moich potrzebach. Naucz mnie pokory, cierpliwości i miłości do bliźnich. Pomagaj mi wzrastać w wierze, kroczyć ścieżką świętości i odnajdywać spokój w trudnych chwilach. Święty Janie Mario Vianney, módl się za mną i za wszystkimi, którzy potrzebują Twojego wstawiennictwa. Amen. Codzienne odmawianie tej modlitwy może przynieść poczucie wewnętrznego pokoju, umocnić wiarę i zbliżyć do Boga. Warto też włączyć w modlitwę własne intencje za rodzinę, przyjaciół czy osoby cierpiące w potrzebie. Pamiętaj, że modlitwa nie jest tylko prośbą, ale również rozmową z Bogiem, w której możemy odnaleźć pocieszenie i siłę do działania w codziennym życiu. Święty Jan Maria Vianney pokazuje nam, że nawet najprostsze, szczere modlitwy mają ogromną moc. Jego życie uczy, że każdy, kto ufa Bogu i oddaje Mu swoje serce, może stawać się źródłem światła i pociechy dla innych. Zachęca nas także do wytrwałości niezależnie od trudności, z którymi się mierzymy, i przypomina, że cierpliwość i pokora są kluczowe w drodze duchowego rozwoju. Jeśli chcesz odkrywać więcej modlitw i duchowych inspiracji, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu nigdy nie przegapisz kolejnych materiałów, które pomogą Ci pogłębić wiarę i codzienną modlitwę.